Hej, siemano, z tej strony Revanez, a to jest gra Call of Duty Modern Warfare dwa i kontynuujemy misję w faweli. Ogólnie tak, ruszamy teraz tutaj do, do tych slumsów i tak, tutaj trzeba ogólnie uważać, żeby nie strzelić do cywila żadnego. Bo tutaj właśnie ci wrogowie i wyglądają tutaj bardzo podobnie i tutaj często można pomylić. Niestety jak trafi, trafimy takiego cywila, to nam wtedy anuluje misję. I tak ogólnie będzie tutaj mnóstwo przeciwników nam na drodze stawało. No i jest to jedna ogólnie moim zdaniem z trudniejszych misji z M M W dwa. Właśnie i ze względu na tych cywili, no i właśnie, że tutaj jest po prostu mnóstwo wrogów, którzy są pochowani tutaj na każdym kroku. Wszędzie jest ich pełno. Łatwo jest tutaj oberwać ogólnie i ten. Teraz właśnie nie wiem, czy, czy trzeba się przesunąć, pójść jakoś dalej, czy, czy po prostu ten, czy no właśnie z tymi wrogami, czy oni tutaj będą się respić. Tylko właśnie, no dobra, gra zapisana, czy trzeba po prostu przejść dalej, żeby oni się przestali respić, czy po prostu jest tam jakaś ograniczona ilość. To właśnie też jest takie kluczowe. No już ten. Już ten ledwo co się zaczęła gra i już ten, obrywamy tak porządnie. Nic, to chyba trzeba będzie przyraszować trochę. Żeby nie stać w miejscu ino. W ogóle mamy drugą broń, dobra, shotgun. Nie, on nawet ma całkiem dobry zasięg. O proszę. Ale dobra, weźmy sobie kałacha lepiej. Bo tu mamy jeszcze granatnik w tej broni. Yy, o ty. Beczki. O, już ten. A znowu gra zapisana, okej. Oż ty kurna. W rzodzie. Jeden. Gdzie on był? Tutaj chyba, o. Dobra, Royce, uważaj tam. Gdzie drugi nasz kolega? Mit chyba on tak się nazywał. Dobra, dostał z noża. Dobra, podziałamy z kałacha. Coś tam wybuchło w ogóle. No.
No jeszcze milicja jakaś tu jest. Tu tu uzbrojeni po zęby. No pomału. Coś kurde przyklatkowało teraz nagle. Kurde, co się dzieje? Jakieś lagi tam miałem. I dziwne wszystko. No, to są cywile, to ich lepiej nie trafić, bo nam anuluje misję od razu. A tu ładny mo- motocykl jest. I tam pójdziemy potem, bo tam chyba będą materiały wywiadowcze, z tego co pamiętam. Najpierw musimy się z tymi, kurde, rozprawić. Dobra, tam Royce jest, tutaj kurde snajper. W jakiejś chustce takiej był. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. O kurde, Mit dostał. Royce chyba też zginie, z tego co pamiętam. Tu jeszcze ktoś przebiegł. To mi się wydawało po prostu. A przeładuj to. Tam jeszcze kurde biegają. Naprawdę mnóstwo tych wszystkich budynków. O, już ten. Ech, gdzie teraz w ogóle trzeba iść? Chyba tam. A tam jest Royce. Tam powinniśmy iść. <clears throat> Dobra, tu są ten. Tu był laptop. Gra zapisana, ok. Chyba jakiś ten. O kurwa! Jak mi tutaj ten wydupił. Też ładny motorek. Nie będę go niszczył. Grunt tylko, żeby oni go nie zniszczyli przy okazji, żeby mnie tutaj wybuch nie zabił. Tu jakiś gdzieś gość z wyrzutnią. O kurde. No i trafili tego. O kurde. Trafili Royce'a.
No i teraz w pojedynkę działamy.
Roach, we've got Rojas's location. He's headed west along the upper level of the favela.
To lepiej wysadzić.
We'll keep him from doubling back on our side. Keep going and cut him off up top.
No tu jeszcze psy będą.
Go tight for backup. You're gonna have to do this on your own. Good luck.
Lepiej to się ich pozbyć, bo nam wtedy przybiegną. Kurde, myślałem, że to flaga Związku Radzieckiego, a to po prostu jest czerwona płachta. Kurde, o kurde, kurde, kurde. I niepewne tam to miejsce było. Dobra, ma lepszy celownik. Tutaj u góry są. No. No widziałem, gościu, że tam się chowałeś. No pokaż się, wychyl łeb. Dobra, pieski. O kurde, jaki mocny kundel.
Roach, this is their territory and they know it well.
No.
Keep an eye open for ambush positions and check your corners.
<laughs> Kurde, nic, nic, nic się nie spodziewał w ogóle. Oni też. No tamten już był bardziej czujny. A tu jeszcze chyba u góry ktoś był. Cisza. To jest. O! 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 Proszę. Więcej ich tam było. No właśnie, oni tu mogą, kurde, dosłownie z każdej nory się wychylić. Dobra, chyba tamten już jest martwy. No, a tam nie wejdziemy.
Roach, watch the rooftops! We've had a few close calls with R P Gs and machine guns positioned up high. Roach, we're taking a heavy fire from the militia here, but I'm still tracking Rojas. He's gone into a building. Ghost, you see him?
Kurde.
Roger that. He's climbing up a rope carrying a black duffel bag.
Trochę tu zaplątałem jakoś.
Roach, we're keeping up with
E, dobra, stąd przyszliśmy. Teraz tak, idziemy tędy. Czy tam gdzieś, bo tutaj też materiały będą w takim miejscu, pamiętam, charakterystycznym. No to chyba było kawałek dalej.
Rojas is still headed towards your side of the favela.
Dobra, może ta misja nie jest na czas, ale i tak lepiej ją zrobić tutaj w miarę sprawnie.
I've lost sight of him again. Ghost, talk to me.
O, już ten. Strzelają do nas.
Roger that. Stay on him.
Dobra, wchodzimy. I tam będzie ich trochę. O, już ten snajperzy walą. Spróbujmy błyskowy może rzucić. Dobra. No i kurde, całą mordę mam czerwoną.
Tu jeszcze na dachu siedział. Dobra, tutaj cisza. Noż w dupę. Gincie. W końcu doświadczony jest to ten, nie jest aż tak łatwo. Na normalnym tu było dużo łatwiej. Na weteranie pamiętam, to też był tutaj bardzo trudny ten moment. O, wychylił, wy-, wychylił łeb. Kurde, dostał. Ach, kurna. Magazynek się skończył. Dobra, masz kosą. Dobra, tutaj też. O ty. Tymi wyrzutniami to już przeginacie, panowie. O, tu można wejść w ogóle. W ogóle zaraz się z soapem spotkamy. A, przeskanowane drzwi zostały. No szkurna. Wszędzie na te dachy powłazili. O, jeszcze kolega był. Się dobrali, kurde. Dobra. Tego trzeba dziada się pozbyć tam. Te okularki takie fajne miał. Dobra, tu mamy materiały i kurde, mamy kolegów jeszcze. Piliśmy tu im chyba na imprezę na krzywy ryj. A Dragonow jest. Bierzemy ten i spieprzamy. Jeszcze beczka. Oż ty! No ta, bo przez ściany kurna strzelają. Stąd jeszcze wy-, wylezą. Chyba zginął. Dobra, nie będę... Dwa razy tego samego błędu nie popełnię na pewno. Nie będę stał za tamtymi drzwiami. Tylko za innymi. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Tędy też można przejść sobie.
A za oponami. Kurde, już mi działacie na nerwy. Trzeba tego Rojasa tego załatwić. Rojasa, bo to jest po hiszpańsku. Po portugalsku. Dobra. Wam już podziękuję. Trzeba też uważać bardzo. Nikt tutaj nie będzie skitrany siedział. Dobra, zgarniamy, co nas interesowało. Nie pokazujemy tu więcej się. <clears throat> Dobra, którędy w ogóle teraz mam iść? To jest pytanie. Chyba tu dalej trzeba. O, jest! Nie można do niego strzelić. On będzie uciekał. Z jakim to parkurowcem nie jest. A tu jeszcze z wyrzutniami, kurde, będą do nas walić. Kurna, ten. O, teraz tu też pamiętam. Też taki trudniejszy moment. Też na weteranie był ciężki dosyć. Trzeba go było tutaj dobrze wyczuć. Tam też byli snajperzy i wyrzutnie mieli. I granatów mi tu narzucali, tak jak teraz właśnie. Na weteranie już pewnie zginął tu. No, spróbujmy się wychylić profilaktycznie. Dobra, dalej strzelają. No, proszę, ile ich tam jest. Błyskowy może tam rzucić. Uhuhu. Dobra, tędy jeszcze można było wejść, okej. Po schodach, po ludzku. No kurna, jakieś rakiety tu mają. No i weź tu, człowieku, bądź mądry i ten.
O, i w tym miejscu jeszcze save był, no super. I znowu się kurna z tymi dziadami męczyć trzeba, ja nie mogę po prostu. <clears throat> Szkurę długo to trwa chyba. No, trzeba to pomału zrobić. Bez spiny jakiejś. A plecy chyba są czyste. Na te okna trzeba uważać też. No. Ammo się kończy powoli. Sobie przerzućmy się na tego. Dobra, chyba cicho jest. Już jest końcówka. A nie, tu jeszcze właśnie z tych okien będą wyłazić. Dobra, save był. Jak ktoś granat rzucił, spróbujmy może z granatnika strzelić. No. Dobra, nawet się spisał ten granatnik. Dobra, chyba oberwali. Dobra, przerzućmy się może lepiej tak.
No, he's not! Take it to the right again. Roach, if you see him, do not shoot him. I need him unharmed. Okay, we got eyes on Rojas. Wait! Ah, shit, he's headed back towards you.
Dobra, tu se wejdźmy. No! Kurna!
Keep pushing off your help.
Jakżeś mnie przestraszył, chłopie. Bierzemy. No, wiesz. Dobra. To już wszystkie materiały, aż cztery było.
Keep corralling him up the hill. We'll cut him off at the top.
I teraz tylko musimy schwytać dziada.
I'm going far right. He's gonna get away! No, he's not.
I pięknie Soap tutaj wszedł.
Six, we've got the package. I repeat, we have got the package.
Czy Ghost jest.
Coordinates to follow. Bollocks! The skies are clear. Send the chopper now! Command's got
No i dobra, tutaj sobie zakończymy już ten odcinek. No i widzimy się w kolejnym, już w akcie drugim. A więc to tyle z mojej strony. Trzymajcie się i strzała.